Cześć, z tej strony Fisketur Szwecja. Zapraszamy Was dzisiaj na dzień z nami. Zobaczycie, co robimy, kiedy nie jesteśmy na rybach, czyli jak montujemy filmiki, przygotowujemy dla Was posty, jakie mamy plany na najbliższy czas, jakie zrobiliśmy zakupy wędkarskie ostatnio. Także zapraszamy, spędźcie z nami ten dzień. Zapraszam, chodźcie, chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda, jak przygotowujemy filmik. Filmik jest gotowy, zaraz wrzucam go na YouTube'a, już się zrenderował. Siedzimy właśnie w naszym domowym biurze, zrenderował się już filmik, wrzucamy go na nasz kanał, robimy miniaturki, informacje wrzucamy na Instagram, na naszego Facebooka, wszystkie media społecznościowe. I teraz opowiem Wam troszeczkę, jak wygląda właśnie montowanie tych naszych filmików wędkarskich na YouTube i na czym polega największy taki problem z tymi filmikami i dlaczego to tyle trwa i dlaczego tyle czasami musicie czekać na te filmiki. Wynika to z tego, że nagrywamy na kilka różnych kamer. Mamy aparat, mamy kamerę, mamy drona, mamy GoPro, telefon komórkowy, którym też ostatnio coraz częściej nagrywamy, żeby był pod ręką, że można było szybciej go wyjąć, nie trzeba było wszystkiego ustawiać tak jak w aparacie. I później złożenie tego wszystkiego w jeden odcinek, dobranie muzyki, dopasowanie co po czym wchodzi, to zajmuje jednak trochę czasu. Ja dzisiaj w kilka godzin zmontowałam filmik, tylko że to był taki filmik mało wymagający, on nie był jakoś bardzo, bardzo skomplikowany, więc to poszło znacznie szybciej. Złożenie takiego normalnego filmiku zajmuje kilka dni, no oczywiście nie całych, ponieważ my pracujemy, więc też musimy to wszystko jakby wpleść w to nasze normalne życie, ale trwa to zazwyczaj kilka dni i teraz mamy już około 4 odcinków, które mamy zaplanowane, mamy publikacje, między innymi jest to ten dzisiejszy taki vlog, mamy też filmik o przynęcie, ale on już jest prawdopodobnie, jak oglądacie ten filmik, bo chcemy go wrzucić wcześniej, bo już długo, długo czekacie na ten filmik z naszą najlepszą przynętą na pstrąga, a teraz zaczął się bardzo fajnie, intensywnie właśnie sezon pstrągowy, więc chcemy Wam jak najszybciej tą przynętę pokazać i zaraz będziemy nagrywać ten odcinek o tej przynęcie, bo on jeszcze nie powstał. I mamy jeszcze bardzo fajny odcinek z pstrągami, gdzie Darek wyskoczył dosłownie na kilka godzin z tatą i tamtych pstrągów złowił 12. I również na tą przynętę, którą chcemy Wam polecić. Także to też jest fajne nagranie, a tych godzin z tego jednego dnia powstało ile? Nagrałeś?
6 godzin i to jest 300 giga materiału.
Ja teraz sobie zacznę wrzucać ten filmik na YouTube, zacznę przygotowywać opisy, miniaturki, a Darek opowie Wam, co teraz w sumie robimy, ponieważ jak wiecie, łowimy na spinning, ale zaczęliśmy interesować się również czymś innym <laughs> i teraz kupiliśmy sobie sprzęt, który Wam pokażemy, testujemy, uczymy się przede wszystkim, bo to jest bardzo wymagająca metoda, więc Darek Wam opowie, Właśnie czego się uczymy?
Uczymy się teraz wędkować na muchę. To znaczy uczymy się na razie zarzucać na tą muchę, rzucać, wykonywać rzuty wędką muchową. I na razie będziemy uczyć się pierwszej metody, to jest rollcast. Chyba teoretycznie on jest najprostszym z rzutów. No i będziemy go szlifować, dopóki nie będziemy umieli prościutko rzucić tą linką naszą, bo to jest akurat kluczowe. Później będziemy nauczyć się dobierać muchy, patrzeć na...
Będziemy robić muchy. Ja jestem bardzo...
Robić muchy to dalej, później dużo, dużo, dużo dalej to będzie.
W zimie jakby już, jak spadnie śnieg i będziemy tutaj tacy trochę odcięci od świata, to nie będę testować, będę po prostu robić, a będziemy testować na wiosnę najwyżej.
A jak będziesz je testować? To co taką kubkę much narobisz, będziesz testować później?
Tak. Tak zrobię, dokładnie tak. I jeżeli nie widzieliście naszego filmiku Fly Fishing Nowy Sącz, który nagraliśmy prawie rok temu, jak byliśmy w lipcu na urlopie w Polsce, w moich rodzinnych stronach. Ja tam wspominałam, że u mnie w rodzinie właśnie ten fly fishing, łowienie na muchy jest bardzo popularne. Moi dziadkowie, wujkowie, kuzyni, wszyscy się tym zajmują. Ja się zajmę teraz. <laughs> Także...
Jak wrócimy, to ich może pobijemy wtedy.
O nie wiem, to tam już wszyscy mają bardzo duże doświadczenie.
<laughs>
No to jest wymagająca faktycznie metoda, ale jest przepiękna i to jest moje ogromne marzenie, odkąd pojechaliśmy do Norwegii i ja tam znalazłam przepiękną rzekę, na której chciałabym łowić właśnie na muchę. Ja uwielbiam oglądać, ja nie oglądam za dużo kanałów wędkarskich.
Ja oglądam tylko po cichu.
Ja oglądam, ale oglądam wędkarzy właśnie, którzy łowią na muchę w Patagonii i w Kanadzie. I to jest przepiękne, to jest fantastyczne i to jest moje ogromne marzenie, że kiedyś tak będę łowić w Norwegii i tak widzę swoją emeryturę, że na emeryturze sobie gdzieś tam kupimy jakiś taki mały domek, albo rozbijemy namiot, albo kampera, nieważne, i pojedziemy właśnie gdzieś tam do Norwegii, te piękne góry, ta rzeczka i ja sobie tam łowię, już wtedy będę umiała i będę sobie łowić właśnie na tych rzekach łososie.
Wracaj do pracy.
<laughs> Filmik już rzuciliśmy, ten dzisiejszy filmik to jest właśnie pstrąg 57 cm. W tym filmiku opowiadamy o przygotowaniach do sezonu wędkarskiego, o naszej łodzi, o nowym logo i wielu, wielu innych rzeczach. No i Darek też złowił pstrąga. Jak wejdziecie na nasz kanał na YouTube Fisketur Szwecja, to tutaj jest ten właśnie filmik. Nasza łódź odpakowana. Oczywiście Darek będzie musiał troszeczkę pogrzebać przy silniku, wymienić wszystkie oleje, przygotować łódź.
<laughs> Ty też się powstrzymałeś tak nagle.
Nim się nie da pracować. Zostaw to, nie da się z nim pracować!
Dobrze, bo Grudo to się śmieje dużo, nie? Jest wesoło.
Chciałam Wam tylko powiedzieć, zaraz Wam pokażemy, co kupiliśmy w sklepie wędkarskim. Ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli nie widzieliście tych naszych najnowszych filmików, to serdecznie Wam polecamy. Już tam parę w tym nowym sezonie teraz wędkarskim 2020 się filmików pojawiło, więc sprawdźcie koniecznie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Oto nasze zakupy, sprzęcior, który kupiliśmy właśnie z myślą o nauce wędkowania na muchę. Kupiliśmy sobie nowy podbierak.
Tak, taki bardziej przenośny, bo tamten co mamy to jest taki większy podbierak, trudno go nosić za sobą. Ten mamy taki malutki podbieraczek, można go zapiąć koło siebie, z tyłu pleców będzie zwisał i można z nim wędrować. Czasami się o krzaki zaczepia, ale jak go się krótko trzyma, to jest ok.
Zabawne jest to, że kupując podbierak, no tutaj u nas w sklepie jest duży wybór, a jeden taki największy podbierak, to ja nie wiem, chyba na orki był. Był tak ogromny.
Taka siata, kurczę, nie wiem, 2 metrówki by tam szczupaki weszły bez problemu. <laughs> Nie wiem po co taki duży.
Dobrze, co my jeszcze mamy? Mamy wędkę Darka, którą sobie zamówił przez internet.
Tak, to jest Vision Keeper 5.6 klasa. To jest ta wędka, futeralik, do tego był, bo to był cały zestaw kupowany, nie chcieliśmy się bawić w dobieranie. Gotowy, dobrany sprzęt, chcieliśmy dwa zestawy kupić, żeby były dobrane pod nas. Nie mam jeszcze takiej wiedzy na ten temat, żeby sobie samemu dobierać, dlatego takie dwa gotowe zestawy kupiliśmy.
Ja jeszcze powiem tylko, że my rok temu już oglądaliśmy pierwsze takie wędki w Krakowie. Tam w Krakowie w ogóle jest taki sklep specjalistyczny właśnie z wędkami, z przynętami do fly fishing, ale my wtedy jeszcze nie zdecydowaliśmy się na jakiś taki zakup droższego sprzętu, bo dopiero zaczynamy, chcemy się pouczyć, chcemy zniszczyć pierwszą wędkę.
Pewnie tak będzie. <laughs>
<laughs> Więc dopiero poczekamy z jakimś lepszym sprzętem. Na razie mamy taki po prostu takie gotowe zestawy kupione w sklepie.
Tak. Do tej wędki, dokładnie do tej wędki był taki kołowrotek. Razem z linką prowadzącą, z backingiem, wszystko jest nawinięte, gotowe było. Klasa 5.6, tak samo jak i wędka 5.6. Agi wędka została zakupiona wczoraj?
Tak, w sklepie stacjonarnym.
Wczoraj, tutaj nieopodal w naszym sklepie sportowym. To jest wędka klasy czwartej. Do niej był taki kołowroteczek 4-5. Zwykle, najzwyklejsze szpulki. Da się łowić, da się nauczyć, nie trzeba nie wiadomo jakich pieniędzy wywalać na to. Wszystko jest ok. Do tego pudełeczko kupiliśmy sobie na muchy, plus parę much tam dokupiliśmy jeszcze, żeby było na co w ogóle łowić. No i oczywiście nowe nożyczki chirurgiczne, bo moje stare się już popsuły, także nic nie będzie, dlatego musimy mieć coś nowego. I to taki przybornik jeszcze kupiliśmy, jakbyśmy jakieś dokupywali jakieś rzeczy. Tutaj akurat kupiliśmy linkę prowadzącą dodatkową, tak na zapas, żeby było. Duży, pojemny przybornik. Tu mamy przegródki, takie zip bagi. Tu mamy jeszcze takie mniejsze przegródki na zamek normalny. Tu mamy z tyłu jeszcze jeden, taki siateczka pakowna. No i z przodu mamy pewnie prawdopodobnie na jakieś linki, jakieś żyłki.
Zawsze jakiś dodatkowy. No i w tym będziemy starali się trzymać wszystkie nasze rzeczy odnośnie fly fishingu.
I jeszcze, Darek, zapomniałeś zabrać swoje okulary, które kupiłeś tak.
No i kupiliśmy jeszcze okulary polaryzacyjne Ganki.
Właśnie firmy Ganki. Jeżeli macie to, no nie mieliśmy tutaj wyboru zbytnio, ale jeżeli możecie jakieś fajne, tak, jeden model, jedna firma, jeżeli macie jakieś fajne w takiej rozsądnej cenie do polecenia, to chętnie, chętnie przyjmiemy jakieś tam polecenie, bo jeszcze chcemy kupić jedne, także dajcie znać, czy macie jakieś fajne i w takiej rozsądnej cenie.
Były jedne tylko. Lagi. Tak.
Jeszcze a propos planów na ten sezon wędkarski, to my jesteśmy w Szwecji, będziemy łowić w Szwecji. Do Szwecji wjechać można, ale no jeżeli jedziecie z Polski, no to w Polsce jeszcze jest ta kwarantanna w związku właśnie z pandemią. My dowiedzieliśmy się właśnie dzisiaj, że Norwegia zamknęła granicę na kolejne 2 miesiące, czyli do połowy sierpnia jeszcze.
Na kolejne 3 miesiące.
3 miesiące, o.
Na 90 dni. Gadałem przed niedawno, jakieś 2 godziny temu ze znajomym Norwegiem i powiedział, że Norwegia przedłużyła zamknięcie granic o 90 dni.
Oj.
Termin upływa 15 sierpnia i do 15 sierpnia nie wybierzemy się nigdzie na żadne nasze ukochane fiordy. Także ten sezon raczej jest pod znakiem dużego zapytania.
No zostaje nam Szwecja. I jeziora w okolicy.
Tak, i nasze pstrągi.
<laughs> Tak, nasze pstrągi, także nie możemy narzekać.
<laughs> Jasne.
Darek zmienia tutaj sprzęcior na stole. Zaraz przygotowujemy się do nagrywania odcinka o najlepszej przynęcie na pstrąga, ale jeszcze dzisiaj jej Wam nie pokażemy, ale pokażemy Wam inne przynęty. Przynęty bardzo wyjątkowe, w bardzo ciekawych kolorach, które tak bardzo, bardzo wyjątkowe, które otrzymaliśmy, ale zaraz powiem Wam troszeczkę więcej.
Niepowtarzalne.
To już Wam pokazujemy nasze wyjątkowe przynęty, które będziemy testować i te przynęty otrzymaliśmy od naszego znajomego z Norwegii, który właśnie takie piękne rzeczy robi. I my prosiliśmy, dostaliśmy już kiedyś wcześniej przynęty, które testowaliśmy, a prosiliśmy o coś takiego na te nasze ciemne tutaj szwedzkie wody, coś takiego bardziej kolorowego i jaskrawego, bo jak pewnie wiecie, to my właśnie takie przynęty uwielbiamy, takie przynęty kochamy, bo takie przynęty się u nas najbardziej sprawdzają.
Jaskrawego.
U nas te wody w tych jeziorach są bardzo, bardzo ciemne, takie wręcz
Brunatne. Bardziej odległość taka, widoczność w wodzie jest między 3 a 4 metry.
tak.
To nie jest czysta woda. Ryba musi być jakieś te 2 metry od przynęty, żeby ją w ogóle zauważyć. A takie jaskrawe właśnie przynęty jak te, one się bardziej sprawdzają i niekoniecznie straszą ryby, bo dużo opinii jest takich, że takie przynęty straszą ryby. To nie jest do końca prawda, nie zgodzę się z tym. Takie też potrafią łowić w odpowiednich warunkach i takie warunki akurat u nas są. Tu mamy przed sobą blaszki w naprawdę tęczowych kolorach. To są blaszki wahadłowe, 16-gramowe. Mamy je tu w przeróżnych kolorach. Naprawdę praca jest elegancka.
Cóż możemy powiedzieć, łowić tylko rybki.
Także dziękujemy serdecznie Danielowi z Norwegii ze Spincraft za super przynęty. Będziemy testować. Mała przerwa na kawę, to już druga kawa dzisiejszego dnia, ale od 8 w niedzielę na nogach to trzeba trochę kawy się napić. Mamy przepiękną pogodę ostatnio w Szwecji, aż sama jestem zaskoczona. Wydaje mi się, że bardzo szybko zrobi się u nas lato, zrobi się ciepło. Teraz jest około chyba 16 stopni, ale to słońce jest tak mocne, że jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło i też jak jedziemy na ryby, to dopóki świeci słońce, to wszystko jest ok. Jak słońce zajdzie, no to wiadomo, że robi się zimno, no tak jak właśnie w Szwecji to bywa. No i jeżeli wieje mocny wiatr, wiatr jest tutaj zazwyczaj zimny, to wtedy robi się chłodniej, ale słońce jest bardzo fajne i bardzo cieplutko jest teraz. Też często nas pytacie, jak się ubrać do Szwecji, jak się ubrać na ryby. To ja zawsze odpowiadam, ubierzcie się ciepło i raczej wybierzcie te cieplejsze ciuchy niż lżejsze. Zaraz nagrywamy, Darek się już przygotowuje, ściągę masz z wszystkimi informacjami.
Mam ściągę, mam swoje przynęty, będziemy zaraz opowiadać.
<laughs> Super, rewelacja.
No.
Tak? I gotowy jesteś?
<laughs> Jestem gotowy.
Tu jest druga kamera, nagrywamy na dwie kamery i telefonem tutaj nagrywamy, co się dzieje na zapleczu do tego naszego dzisiejszego vloga, plus jeszcze na Instagram informacje nagrywamy. Cały czas, żebyście byli na bieżąco, więc na Instagramie Darek, pokaż się, Darek już jest zmęczony, on nie nadąża za moim tempem chyba. <laughs> Ale Darek, zaproś wszystkich wędkarzy na Instagram, bo tam wrzucamy na bieżąco Instastory, relacje z tego, co się dzieje w Szwecji.
Zapraszam wszystkich wędkarzy na Instagram.
Okej, skończyliśmy filmik, te przynęty możemy Wam już pokazać, bo w sumie ten filmik, który oglądacie teraz, już został opublikowany po tym filmiku z przynętami, tak? Dobrze mówię? Chyba tak.
Który? Chyba tak.
<laughs> Najpierw przynęty, później ten vlog, który teraz oglądacie, więc właśnie skończyliśmy opowiadać o tych przynętach, dlaczego są takie fajne.
Nie wiemy, gubimy się już w tym. Tassi Devil, musicie mieć.
<laughs> Jeżeli nie widzieliście tego filmiku, to koniecznie zobaczcie o tych naszych przynętach na pstrąga, a u nas się w tym samym momencie rozpadało, popsuła się pogoda.
Także nie ma łowienia na razie. Odpoczywamy dzisiaj.
Dzisiaj odpoczywamy. Darek wczoraj, przedwczoraj łowił dosyć sporo i powiedział, że dzisiaj już odpoczywa.
Nie, dzisiaj odpoczywamy. Trzeba odpocząć już za dużo. Co za dużo, to niezdrowo.
Przyjechaliśmy na chwilkę tak nad jezioro sobie porzucać. Oczywiście mieliśmy zrobić sobie dzień dzisiaj przerwy od wędkowania, ale nie wyszło.
Ale jakoś nie możemy. No, trochę się zakrzywiło, ale mniej więcej podstaw się powolutku uczymy. Do siebie, raz, do siebie, do siebie.
Nasz dzień dobiega końca. Bardzo nam miło, że spędziliście ten dzień z nami z Fisketur Szwecja. Zobaczyliście, jak spędzamy czas, kiedy nie jesteśmy na rybach, chociaż w sumie no, byliśmy przez chwilę na tych rybach, nie wytrzymaliśmy i przyjechaliśmy poćwiczyć sobie <laughs> trochę łowienie na muchę. Będziemy ćwiczyć dalej. Także czekajcie na kolejne filmiki, one będą się pojawiać teraz, no być może troszeczkę regularniej, może troszeczkę częściej, no przecież ten sezon wędkarski się właśnie teraz zaczyna.
Więcej materiału jest.
Jest sporo materiału, także pozdrawiam Was serdecznie ze Szwecji, trzymajcie się ciepło, pa!